No dobrze, to ja nazywam się Bartosz Pękala. To ja, ten po lewej. Należę do klubu Toastmasters Olsztyna. I tutaj na przykład opieram swoją nogę o najstarszy pień w Olsztynie. Nie wiem, czemu nie całe drzewo, ale to jest najstarszy pień. W każdym razie dzisiaj postaram się wam pokazać, że Olsztyn to nie jest tak do końca miasto, ponieważ wszystkie tu miejsca i ludzie powodują, że to stan umysłu. Przed nami są baby pruskie. Olsztyn przez jakiś czas nie miał w ogóle żadnej pamiątki, więc w pewnym momencie postanowili coś zrobić. I tutaj musiałem sobie zanotować, bo nie sposób zapamiętać. Była sobie legenda o Gustebaldzie. Tak, o Gustebaldzie. I ona była jakąś tam królową czy kimś tam pruskim i w pewnym momencie uratowała rybiego króla, a potem dostała specjalny kamień, tylko miała go nikomu nie pokazywać, oczywiście go komuś pokazała i zamieniła się w kamień. No i mamy baby pruskie. Tutaj mamy szachownicę. Nie sposób podnieść tej baby, próbowałem. Przed ratuszem znajdują się też bardzo ciekawe, o tutaj i tutaj, świecące pały. Nie znam lepszego określenia na to, bo nie mam pojęcia, co to jest. Świeci. Wyobrażam sobie takich malutkich policjantów wchodzących z takimi małymi świecącymi pałami. Może o to chodziło. Jakiś problem. To to, to z Gwiezdnych Wojen jest, e, z Gwiezdnych Wojen A T S T, jakaś jednostka zwiadowcza. Jak widzicie, wędruje po Olsztynie, tam jest alfa. Widać? Co łączy świecące pały oraz e, szturmowców z Gwiezdnych Wojen i Imperium? I oto uwaga, zaraz się przekonamy.
Nie dało rady.
Tak przy okazji to jest klip, który można obejrzeć. Otóż świecące pały bronią nas przed atakiem Gwiezdnych Wojen. Widzicie? Imperium nie ma szans. To jest tarcza ochronna. Niestety, niestety zdemontowali parę. Więc jest gorzej. Oto Olsztyn. Nie, nie po ataku Imperium. To nasz prezydent postanowił zrobić nam buspasy. Wszędzie. Zamknął pojedyncze drogi, jak widać. No i jak rozwalone było, to tak przez rok było rozwalone, albo i dłużej. Problemem było to, że na początku przez dwa dni nic się nie działo. Tak się kończą projekty miejskie. Tu jest plan! Unia za to zapłaci. Kiedyś. No i te buspasy to oni skończyli. A potem się okazuje, że Jezu, jakie one są piękne. I co się stanie? Oni je rozwalą, bo trzeba położyć linię tramwajową. Przykład linii tramwajowej przy hali Uranu. Rozwalili, a potem stwierdzili, wiecie co, wy nie będziecie robić, za wolno robicie. I, i tak jest. <laughs> Tramwaj będzie za rok, dwa, trzy lata i nie wiadomo, czy w ogóle będzie. Ale rozwalą pewnie tę drogę, jak już ją położą, żeby położyć drugie tory. A teraz przyjdziemy z miejsc troszeczkę do ludzi. I tu zadam szybko pytanie, zanim mi się zmieni slajd. Więcej niż jedno zwierzę. Kto kojarzy?
Lama, zgadza się, lama, tak, dokładnie. I w tym momencie już wiemy, co nas czeka na następnym slajdzie, więc zacznę mówić o lamach. W Olsztynie lamy są dwóch rodzajów. Po pierwsze, te prawdziwe to mamy przy Regionalnym Centrum Informatycznym. Rozumiecie, technologia i lamy, jak to się łączy. Po prostu niesamowicie. Chociaż niektórzy mogą stwierdzić, przepraszam za polityczne bycie, ale to może być nasz pan prezydent. Rozumiecie te projekty. Sławną postacią w Olsztynie jest Mikołaj Kopernik. Nie wiadomo, czy to wykonano w momencie po imprezie, czy przed imprezą. Ale widać, że Kopernika olśniło. Otóż e, wymyślił on, czy tam wynalazł, jak to nazwałby ktoś, teorię o obrotach ciał niebieskich. Po prostu, no wiadomo, wiecie jak to jest po imprezie. A może to Ziemia wokół Słońca? No i tak to się skończyło. To jest nasz Kopernik, którego co roku turyści wycierają w innych miejscach. Przewodnicy mają odpowiedni spisek i mówią, trzeba potrzeć go tutaj, to spełni się życzenie. A potem tu jest wytarte. To nie jest Olsztyn, to jest Bydgoszcz. Byliśmy w Bydgoszczy jako Toastmasters na takim dużym zebraniu Toastmasterów z całej Polski. Czyli ludzi, którzy ćwiczą się w mowach. No i było ich tam tak ze dwieście osób, czy coś w tym stylu. Trochę imprezowaliśmy, ale też byliśmy na szkoleniach. No i to mniej więcej tyle było. Połowa z tej sali dała się przekonać, że jest z Olsztyna. Jesteś z Olsztyna? Nie, ja nie, jesteś z Olsztyna. Aha, jestem z Olsztyna. Mówiliśmy dlaczego. Niekoniecznie były to dobre powody. Nawet pewien Niemiec przyznał, że jest z Olsztyna. Więc jakby ktoś was pytał, jesteście z Olsztyna. Tutaj. To jest dzień pamiętny. Olsztyniacy zebrali się na kajaki. Nie wiedzieli, co ich czeka. Byłem tam. Tak, tu ja mam trochę inną fryzurę, trochę taką śmieszną, ale... Zebraliśmy się na kajaki. Myśleliśmy, że no, wiecie jak wyglądają kajaki. O, wsiadamy w, dwójkę, w dwójki kajaki, wiosłujemy, jest spokojnie. Tu dostaję wiosłem. Ogólnie rzecz zapowiadała się tak prosto. Co z tego, że całość przepowiedział nam pewien wypadek drogowy, który mówił nie, nie idźcie tam. No i żeśmy poszli. No i jak się okazało, to nie było takie proste. Ponieważ na początku było tak przyjemnie, a potem cała rzeka wyglądała tak. Co to oznaczało dla nas? To oznaczało, że płyniemy, płyniemy, nagle o nie, płyniemy bokiem, o nie, odwraca nas, wypadliśmy. I co się okazało? Zgubiliśmy aparat fotograficzny wart, nie wiem, pięć stów czy coś takiego. A potem to już tak do końca nie było tak, że to my płynęliśmy w tych kajakach, tylko pchaliśmy te kajaki przez całą drogę, bo to było aż do Rusi, tam z dwa kilometry czy więcej. I w pewnym momencie się tak zastanawiałem, czy to nie te kajaki powinny wynająć nas. Bo cały czas spędziliśmy całą trasę, będąc przynajmniej do połowy pasa, tak gdzieś, no, po woda, no i Jakby co, to jest zdjęcie oczywiście po Bydgoszczy. Starajcie się zapamiętać tak naprawdę, że Olsztyn to nie jest miasto, to nie jest miejsce, to nie są też ludzie. Olsztyn to jest stan umysłu. Jak ja teraz bym was zapytał, skąd jesteście, to pomyślcie, czy aby na pewno nie jesteście z Olsztyna. Dziękuję.